Szanowni Państwo, ja tylko jeszcze raz przypomnę, Agnieszka Kołodyjska to główna inicjatorka podpisania deklaracji. Ja pozwoliłem sobie przytrzymać na scenie pana prezydenta, bowiem chcę także Państwu powiedzieć, iż tak naprawdę w tym przypadku to te prace idą, idą i to w dobrym kierunku, idą szybko. Nie tylko dziś podpisana deklaracja, ale drodzy Państwo, także zarządzeniem prezydenta z wczoraj, z dwudziestego piątego września, została powołana Obywatelska Rada Kultury w Olsztynie. Dążąc do zapewnienia kulturze należytego miejsca we współczesnej debacie o tożsamości, spójności społecznej i rozwoju gospodarki i polityce kulturalnej miasta Olsztyna, powołuje Obywatelską Radę Kultury w składzie, drodzy Państwo, no i właśnie w tym momencie chcielibyśmy owe nominacje wręczyć. Państwo pozwolą. Przedstawicielka prezydenta Olsztyna, zapraszam panią Martę Andrzejczyk. Dodam, że wszyscy powołani tutaj wyczytywani będą w kolejności alfabetycznej. Pani Marto, proszę pozostać, proszę pozostać z nami, tak. Kolejny z przedstawicieli prezydenta Olsztyna, jak to zostało ujęte w deklaracji, pan Benedykt Błoński. Nominacja dla pana profesora. Przedstawiciel Ruchu Obywatele Kultury Olsztyna, pan Jan Duch. I kolejne z tych pięćdziesięciu procent, które powołuje prezydent miasta, pan Andrzej Fabisiak. To na szczęście, inaczej nie widzę tak. Szanowni Państwo, przedstawicielka Ruchu Obywatele Kultury Olsztyna, pani Anita Frankowiak. Kolejna przedstawicielka zgłoszona przez Ruch Obywatele Kultury Olsztyna, pani Kornelia Kurowska. I nominacja wręczona pani Kornelii, a ja zapraszam już przedstawicielkę prezydenta, pani Iwona Liżewska.
Szanowni Państwo, ja tylko powiem, że w, deklar- w deklaracji jest zapis o tym, iż Rada może liczyć od dziesięciu do dwunastu. Ta pierwsza rada liczy dwanaście osób. Przedstawiciel Ruchu Obywatele Kultury Olsztyna, pan Rafał Mikułowski. I kolejny przedstawiciel Obywateli Kultury Olsztyna, pan Andrzej Poterała. Szanowni Państwo, przedstawicielką Ruchu Obywatele Kultury Olsztyna jest także w Radzie Obywatelskiej Erdmute Sobaszek. Nie dotarła pani Erdmuta, więc te nominacje.
Przepraszam, niestety Teatr Węgajty ma swoją działalność i w tym czasie mają po prostu swoje święto w swoim miejscu.
Mhm. No jasne, rozumiemy. Przekażemy nominację. Drodzy Państwo, i jeszcze dwóch przedstawicieli, tak żeby było po pięćdziesiąt, czyli po sześć osób z jednej i z drugiej strony w tym dialogu. Pan Leszek Sokol. Zapraszam serdecznie. I dwunasta nominacja. Zapraszam pan Bogusław Żmijewski. Szanowni Państwo, to będzie także pierwsze historyczne zdjęcie, także bardzo proszę śmiało tutaj do przodu właściwie, może bardziej nawet, tak abyśmy mogli tutaj Państwa na takim zdjęciu uwiecznić. Ja, te, ja tylko dodam jeszcze, iż, drodzy Państwo, Obywatelska Rada Kultury jest organem doradczym i opiniodawczym w zakresie realizacji zadań wynikających z polityki kulturalnej samorządu miasta Olsztyna. Członkowie Obywatelskiej Rady Kultury wykonują swoje funkcje społecznie. Wykonanie zarządzenia powierzone zostaje szefowi Wydziału Kultury, Promocji i Turystyki Urzędu Miasta Olsztyna. Zarządzenie weszło z życiem z dniem podpisania. Ważne jest od wczoraj. Gratulujemy, Panie i Panowie, dobrej pracy, owocnej.